Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj będziemy sobie czytali kolejny już jedenasty rozdział z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Rozdział jedenasty. Tej nocy Winicjusz nie kładł się wcale. W czas jakiś po odejściu Petroniusza, gdy jęki smaganych niewolników nie mogły uko- ukoić ani jego bólu, ani wściekłości, zebrał gromadę innych sług i na ich czele późną już nocą wpadł, wypadł na poszukiwanie Ligii. Zwiedził dzielnicę Eskwilińską, potem Suburę, Vicus, Sceleratus i wszystkie przyległe zaułki, po czym obszedł Kapitol. Przez most Fabrycjusza przedostał się na wyspę, Z, za czym przebiega, za czym przebiegł część miasta za Tybrzańską, lecz była to gonitwa bez celu, gdyż tam nie miał nadziei odnalezienia Ligii i jeśli jej szukał, to głównie dlatego, by zapewnić czymkolwiek noc straszną, jakoż wrócił do domu dopiero o świt, świtaniu, gdy już w, w mieście poczęły się zjawiać wozy i muły przekupników jarzyn i gdy piekarze otwierali już sklepy, wróciwszy, kazał uprzątnąć ciało gula, którego nikt nie śmiał tknąć dotąd, następnie tych niewolników, którym odbito Ligię. Kazał wysłać do, miejski, do wiejskich argastu, argastulów, co było karą straszniejszą niemal od śmierci. Wreszcie rzuciwszy się na własną ławę w atrium, począł bezwładnie rozmyślać, jakim sposobem odnajdzie i zabierze Ligię. Wyrzec się jej, stracić ją, nie zobaczyć jej więcej, wydawało mu się niepodobieństwem i na samą myśl o tym ogarniał go szał. Samowolna natura młodego żołnierza pierwszy raz w życiu trafiła na opór, na inną niezłomną wolę i wprost nie mogła pojąć, jak to być może, by ktoś śmiał stawiać, stawać w poprzek jego żądzy. Winicjusz wolałby raczej, żeby świat i miasto zapadły się w gruzy, niż żeby on nie miał dopiąć tego, czego chciał. Odjęto mu czarę rozkoszy niemal sprzed ust, więc wydało mu się i spełniło się coś niesłychanego, wołającego o pomstę do praw boskich i ludzkich. Lecz przede wszystkim chcie, nie chciał i nie mógł pogadza, pogodzić się z losem, albowiem nigdy niczego tak nie pragnął w życiu jak Ligii. Wydawało mu się, że nie potrafi bez niej istnieć. Nie umiał sobie odpowiedzieć, co zrobiłby bez niej jutro. Jakby mógł przeżyć na dni następne. Chwilami porywały go na nią gniew bliski obłędu. Chciałby ją mieć po to, by ją bić, włóczyć za włosy pod subilium i pastwić się nad nią. To znów porwała go straszna tęsknota za jej głosem, postacią, oczyma i czuł, że gotów był, by był leżeć u jej, jej nóg.
Wołał na, na nią, gryzł palce, obejmował głowę rękoma, zmuszał się ze wszystkich sił, by myśleć spokojnie o jej odzyskaniu i nie mógł. Przez głowę przelatywały mu tysiąc, tysięczne środki i sposoby, ale jednego do, od drugich szaleńsze. Szaleńsze. Wreszcie błysnęła mu myśl, że nikt inny jej nie odbił, tylko Aulus, że w najgorszym razie Aulus musi wiedzieć, gdzie ona się ukrywa. I zerwał się, by biec do domu Aulusów. Jeśli mu jej nie oddadzą, jeśli nie uklękną, nie ulękną się gróźb, pójdzie do Cezara, oskarży starego wodza o nieposłuszeństwo i uzyska na niego wyrok śmierci. Ale przedtem wydobędzie od nich wyznanie, gdzie jest Ligia. Lecz jeśli ją oddadzą, nawet dobrowolnie, i tak się pomści. Przyjęli go wprawdzie do domu i pielęgnowali, ale to nic. Tą jedną krzywą, ta, tą jedną krzywdą uwolnili go od wszelkiej wdzięczności. Tu mściwa i zawzięta jego dusza poczęła się lubować myślą o rozpaczy Pomponii Grecyny. Gdy staremu Aulusowi centurion przyniesie wyrok śmierci, był zaś niemal pewny, że go uzyska. Pomoże mu w tym Petroniusz, zresztą i sam Cezar nie odmawia niczego swym towarzyszom Augustianom. Chyba że mu nakazuje odmówić osobista niechęć lub żądza. Nagle serce zamarło w nim niemal pod wpływem strasznego przypuszczenia. A nuż to sam Cezar odbił Ligię. Wszyscy wiedzieli, że Cezar często szukał w nocnych rozbojach rozrywek wśród nudów. Nawet Petroniusz przyjmował udział w tych zabawach. Głównym ich celem było wprawdzie chwytanie kobiet i podrzucanie ich na płaszczu żołnierskim aż do omdlenia. Jednakże sam Nero nazywał czasami owe wyprawy połowem pereł. Zdarzyło się bowiem, że w głębi dzielnic zamieszkałych przez rojną ubogą ludność wyławiano prawdziwą, wyławiano prawdziwą perłę wdzięku i młodości. Wówczas sagatio, jak nazywał podrzucenie na żołnierskiej guni, zmieniło się wprawdzie w porwanie i perłę. Odsyłano albo na Palatyn, albo do którejś z nielicznych willi Cezara, albo wreszcie Nero odstępował ją któremu z towarzyszów. Tak mogło zdarzyć się z Ligią. Cezar przypatrywał się i w czasie uczty i winnicy już ani na chwilę nie wątpił, że musiała mu się wydać najpiękniejsza z kobiet, jakie dotąd widział. Jakżeby mogło być inaczej, wprawdzie Nero miał ją u siebie na Palatynie i mógł ot- otwarcie zatrzymać, lecz jak słusznie mówił Petroniusz, Cezar nie miał odwagi w zbrodniach i mogąc działać Otwarcie wolał zawsze działać tajemnie. Tym razem mogła go do tego skłonić i obawa przed Popeją. Winicjuszowi przyszło teraz do głowy, że Aulusowie może by nie śmieli porywać przy przemocą dziewczyny podarowanej mu przez Cezara, kto by zresztą śmiał. Czy może ów olbrzymi lik z błękitnymi oczyma, który odważył się jednak wejść do Tricjum, wyniesie ją z uczty na ręku? Ale gdzieżby się z nią schronił, dokąd by ją zaprowadził? Nie, niewolnik nie zdałby, zdołałby na, się na to. Zatem nie uczynił tego nikt inny jak Cezar. Na tę myśl Winicjuszowi pociemniało w oczach i krople potu pokryły mu czoło. W takim razie Ligia była stracona na zawsze. Można ją było wyrwać z każdych innych rąk, lecz nie z takich. Teraz z większą niż przedtem słusznością mógł powtarzać: Vae miestro mihi, bieda mi. Wyobraź, wyobraźnia przedstawiała mu Ligię w ramionach Nerona i po raz pierwszy w życiu zrozumiał, że są myśli, których człowiek po prostu znieść nie może. Dopiero teraz poznał, jak ją pokochał, jak tonącemu przesuwa się błyskawicznie przez pamięć całe jego życie. Tak jemu poczęła przesuwać się Ligia. Widział ją i słyszał każde jej słowo. Widział ją przy fontannie, widział ją u Aulusów i na uczcie. Czuł ją znów blisko, czuł zapach jej włosów, ciepło jej ciała. Rozkosz pocałunków, którymi na uczcie rozganiał jej niewinne usta, wydawała mu się stokroć piękniejsza. Po, pożądańsza, słodszą, stokroć więcej jedyną wyobraźnią spośród wszystkich śmiertelników i wszystkich bóstw niż kiedykolwiek. I gdy pomyślał, że to wszystko, co tak wszczepiło mu się w serce, stało się krwią i życiem, mógł posiąść Nero. Chwycił go ból zupełnie fizyczny, tak straszny, że chciało mu się bić głową o ściany tri atrium, póki jej nie roztrzaska. Czuł, że może oszaleć i że oszalałby z pewnością, gdyby jeszcze nie pozostawała zemsta. Lecz jak poprzednio wydawało mu się, że nie będzie mógł żyć, jeśli Ligii nie odzyska, tak obecnie, że nie będzie mógł umrzeć, póki jej nie pomyśli. Ta jedna myśl, myśl sprawiała mu niejaką ulgę. Będę twoim Kasjuszem Har- Hereą, powtarzał sobie, myśląc o Neronie, po chwili chwyciwszy w ręce ziemi w ręce ziemi z waz kwiatowych otaczających impluum, wykonał straszliwą przysięgę Erebowi. Ereb w mitologii greckiej określenie pa- państwa zmarłych. Hakacie i własnym domom Larom, że zemsty dokona. Dostał istotnej ulgi. Miał przynajmniej dlaczego żyć i czym zapełnić dnie i noce. Po czym zaniech- zaniechawszy myśli udania się do Aulus, kazał się nieść na Palatyn.
Po drodze myślał, że jeśli go nie dopuszczą do Cezara lub zechcą sprawić, że nie ma przy sobie broni, to będzie dowód, że Ligię porwał Cezar. Broni jednak nie wziął. Stracił przytomność w ogóle, lecz jak zwykle ludzie pochłonięci jedną myślą, zachował ją w tym, co się toczyło zemsty. Nie chciał, mu spełzła przedwcześnie. Oprócz tego pragnął przede wszystkim zobaczyć Aktę. Sądził bowiem, że od niej może dowiedzieć się prawdy. Chwilami przybłyskiwała mu nadzieja, że może zobaczyć Ligię i na tę myśl począł drżeć. Nuż bowiem Cezar porwał ją, nie wiedząc, kogo porywa, i dziś mu ją wróci. Ale po chwili odrzucił to przypuszczenie. Gdyby chciało mu się ją odesłać, odesłałby wczoraj. Akta jedna mogła wszystko wyjaśnić i ją przed, przed innymi należało zobaczyć. Utwierdziwszy się w tym, kazał niewolnikom przyspieszyć kroku, po drodze zaś rozmyślał bezwładnie to o Ligii, to o zemście. Słyszał, że kap- kapłani egipskiej bogini Pacht umieją sprowadzać choroby na kogo zechcą. Postanowił dowiedzieć się od nich o sposobie. Na wschodzie mówiono mu także, że Żydzi mają jakieś zaklęcia, za pomocą których pokrywają wrzodami ciała nieprzyjaciół. Między niewolnikami miał póki Między niewolnikami miał w domu kilkunastu Żydów. Obiecał sobie więc, że za powrotem każe ich ćwiczyć, póki mu tej tajemnicy nie wyjawią. Z największą jednak rozkoszą myślał o krótkim mieczu rzymskim, który wytaczał strumienie krwi, takie właśnie, jakie wytrysły z Kajusa Kaligi, Kaliguli po, potworzyły niestaranne plamy na kolumnie portyku. Gotów był teraz wymor- wymordować cały Rzym, a gdyby jacy mściwi bogowie obiecali mu, że wszyscy ludzie wymrą z wyjątkiem jego i Ligii, byłby się na to zgodził. Przed łukiem zebrał całą przytomność i na widoku straży pretoriańskiej pomyślał, że jeśli mu będą czynili choćby najmniejsze trudności przy wyjściu, to będzie dowód, że Ligia jest z woli Cezara w pałacu, lecz pry- pryncypilny centurion uśmiechnął się do niego przyjaźnie i postąpiwszy kilka kroków rzekł: Witaj, szlachetny trybunie, jeśli pragniesz złożyć pokłon Cezarowi, na złą trafiłeś chwilę i nie wiem, czy będziesz mógł go zobaczyć. Co się stało? Spytał Winicjusz. Boska mała Augusta zachorowała niespodziewanie od dnia wczorajszego. Cezar i Augusta Popea, Au, Augusta Popea są przy niej wraz z lekarzami, których z całego miasta wezwano. Był to wypadek ważny. Cezar, gdy mu się urodziła ta córka, szalał po prostu ze szczęścia. Przyjął, przyjął ją extra human gaudium z wielką ponadludzką radością. Przedtem jeszcze senat polecał najuroczyściej bogom łono Popei. Czyn, czyniono wota i wyprawiono w Ancjum, gdzie nastąpiło rozwiązanie, wspaniałe igrzyska. Prócz tego wzniesiono świątynię Dwom fortunom. Nero, który w niczym nie umiał zachować miary, bez miary również kochał to dziecię. Popei zaś było ono także drogim, choćby dlatego, że umacniało jej stanowisko i wpływ czyniło nieprzeparty. Od zdrowia i życia małej Augusty mogły zależeć losy całego imperium. Lecz Winicjusz tak był zajęty sobą, własną sprawą i własną miłością, że nie zwróciwszy prawie uwagi na wiadomość centuriona, odrzekł: Chcę się widzieć tylko z Akte. I przeszedł. Lecz Akte zajęta była także przy dziecku i musiał czekać na nią długo. Nadeszła dopiero koło południa z twarzą zmęczoną i bladą, która na widok Winicjusza pobladła jeszcze bardziej. Akte, zawołał chwytając jej ręce Winicjusz i ciągnąc ją na środek atrium. Gdzie jest Ligia? Chciałam się ciebie o to zapytać, odrzekł, patrząc mu z wyrzutem w oczy. A on jakkolwiek przyrzekł sobie, że wywada ją spokojnie, ścisnął znów dłońmi głowę i po... znów dłońmi głowę i począł powtarzać z twarzą ściągniętą przez ból i gniew. Nie ma jej, porwano mi ją w drodze. Po chwili jednak opamiętał się i zbliżywszy swą twarz do twarzy Akte, począł mówić przez zaciśnięte zęby. Akte, jeśli ci życie miłe, jeśli nie chcesz stać się przyczyną nieszczęść, których nie potrafisz sobie nawet wyobrazić, powiedz mi prawdę, czy nie Cezar ją odbił? Cezar nie wychodził wczoraj z pałacu. Na cień matki twojej, na wszystkich bogów, czy nie ma jej w pałacu? Na cień matki mojej, Marku, nie masz jej, nie masz jej w pałacu i nie Cezar ją odbił. Od wczoraj zachorowała mała Augusta i Nero nie oddała, dało, dala się od jej kołyski. Winicjusz odetchnął. To, co wydawało mu się najstraszniejszym, przyszło mu gro- przestało mu grozić. A więc, rzekł, siadając na ławie i zaciskając pięści, porwali ją Aulusowie. W takim razie bieda im. Aulus Plucjusz był tu dziś rano. Nie mógł się ze mną widzieć, gdyż byłam zajęta przy dziecku. Ale wpytywał się o Ligię, Epafrodytę i innych ze służb cezar- cesarskiej, a potem oświadczył im, że, że przyjdzie jeszcze, aby się widzieć ze mną. Chciał odwrócić się Chciał odwrócić od siebie podejrzenia, gdyby nie wiedział, co się stało z Ligią. Byłby przyszedł szukać jej do mego domu. Zostawił mi kilka słów na tabliczce, z których zobaczysz, że widząc, iż Ligia została zabrana z jego domu przez Cezara na twoje i Petroniusza żądanie, spodziewał się, iż zostanie tobie odesłana i dziś rano był w twoim domu, gdzie mu powiedziano, co się stało. To rzekłszy, poszła do Cubitulium, po czym wróciła z tabliczką, którą jej zostawić a, zostawił Aulus.
Winicjusz przeczytał i zamilkł. Akte zaś zdawała się czytać myśli w jego posępnej twarzy, gdyż po chwili rzekła. Nie, Marku, stało się to, czego chciała sama Ligia. Tyś wiedziała, że ona chce uciec, wybuchnął Winicjusz. Ona spojrzała na niego swoimi mglistymi oczyma niemal surowo. Wiedziałam, że nie chcę zostać twoją nałożnicą. A ty czym byłabyś, byłaś całe życie? Ja byłam przedtem niewolnicą. Winicjusz nie przestał się burzyć. Cezar darował mu Ligię, więc on nie potrzebuje pytać, czym była przedtem. Wynajdzie ją choćby pod ziemię i uczyni z niej wszystko, z nią wszystko, co mu się podoba. Tak jest, będzie jego nałożnicą, każe ją chłostać. Ilekroć mu się spodoba. Gdy mu się sprzykrzy, oddają ostatniemu z swoich niewolników albo każe jej odebrać żar, żar na swoich posiadłościach w Afryce. Będzie jej teraz szukał i odnajdzie ją tylko po to, by ją zgnieść, zdeptać i upokorzyć. I podniecając się coraz bardziej, trącił wszelką miarę do tego stopnia, że nawet Akte poznała, iż zapowiadał więcej, niż zdołałby dotrzymać. I że mówi przez niego gniew i męka. Nad męką miałby litość, lecz przebra- przebrana miara wyczerpała jej cierpliwość. Także wreszcie spytała go, dlaczego do niej przyszedł. Winicjusz nie znał na razie odpowiedzi. Przyszedł do niej, bo tak chciał, bo sądził, że mu udzieli, udzieli jakiej, jakiejś wiadomości. Ale właściwie przyszedł tylko do Cezara, a nie mogąc się z nim zobaczyć, wstąpił do niej. Ligia, uciekając, sprze- sprzeciwiła się woli Cezara, więc on ubłagał go, by nakazał jej szukać w całym mieście i państwie, choćby przyszło użyć do tego wszystkich legii i przetrząsać kolejno każdy dom w imperium. Petroniusz poprze jego prośbę i poszukiwania rozpoczną się od dziś dnia. Na to Akte rzekła, strzeż się, byś jej nie stracił na zawsze, wówczas dopiero, gdy ją z rozkazu Cezara odnajdą. Winicjusz zmarszczył brwi. Co to znaczy? Spytał. Słuchaj mnie, Marku. Wczoraj byliśmy z Ligią w tutejszych ogrodach i spotkaliśmy Popeę, a z nią małą Augustę, która niosła, którą niosła murzynka Lilith. Wieczorem dziecko zachorowało, a Lilith twierdzi, że zostało urzeczone i, i że urzekła je ta cudzoziemka, która spo, spotkały w ogrodzie. Jeśli dziecko wyzdrowieje, zapomną o tym, lecz w razie przeciwnym pierwsza Popea oskarży Ligię o czary, a wówczas gdziekolwiek ją odnajdą, nie będzie dla niej ratunku. Ta chwila milczenia, po czym więc już ozwał się. A może ją urzekła? I mnie urzekła. Lilith powtarza, że dziecko zaraz zapłakało, gdy je podniosła koło nas. I prawda, zapłakało. Pewno wyniesie je do ogrodów już chore.
Wyniesiono je do ogrodów już chore, Marku. Szukaj jej sam, gdzie chcesz, ale póki mała Augusta nie wyzdrowieje, nie mów o niej z Cezarem, bo ściągniesz na nią pomstę Popei. Dość już jej oczy płakały przez ciebie i niech wszyscy bogowie strzegą teraz jej biednej głowy. Ty ją kochasz, Akte? Spytał posępnie Winicjusz. A w oczach wyzwolnicy błysnęły łzy. Tak, pokochałam ją, bo ci nie odpłaci, odpłaciła nie, nienawiścią jak mnie. Akte popatrzyła na niego przez chwilę, jakby wahając się lub jak, jakby pragnąc zbadać, czy mówił szczerze, po czym odrzekła. Człowieku zapalczywy i ślepy, ona cię kocha. Winicjusz zerwał się pod wpływem tych słów jak opętany. Nieprawda, nienawidziła go. Skąd Akte może wiedzieć? Czy po jednym dniu znajomości Ligia uczyniła, uczyniła jego wyznanie? Co to jest za miłość, która woli tułactwo, hańbę ubóstwa, niepewność jutra może i napędzić, a może i nędzną śmierć do od uwiecz- uwieńczonego domu, w którym czeka z nią ukocha- z ucztą ukochany. Lepiej mu takich rze- rzeczy nie słyszeć, bo gotów oszaleć. Oto nie oddałby tej dziewczyny za wszystkie skarby tego pałacu, a ona uciekła. Co to jest za miłość, która boi się rozkoszy, a płodzi boleść? Kto to pojmie? Kto może zrozumieć, gdyby nie nadzieja, że ją odnajdzie? To utopił, utopiłby w sobie miecz. Miłość się oddaje, nie odbiera. Było, były chwile Au, Aulusów, że sam wierzył w bliskie szczęście, ale teraz wie, że go znienawidziła. Nienawidzi i umrze z nienawiścią w sercu. Lecz Akte, zwykle bojaźliwa i łagodna, wybuchnęła z kolei oburzeniem. Jakże to on starał się ją pozyskać, zamiast pokł- pokłonić się on nią Aulusowi i Pomponii, odebrał dziecko postęp, podstępem rodzicom. Chciał ją uczynić nie żoną, ale nałożnicą. Ją, wychowankę zacnego domu, ją, córkę królewską, i sprowadził ją do tego domu zbrodni i sromoty. Pokalał jej niewinne oczy widokiem bezcennej uczty. Postępował z nią jak z nierządnicą. Zali zapomniał, czym jest dom Aulusów i kim Pomponia Grecyna, którą wychowała Lig- która wychowała Ligię. Zali nie ma dość rozumu na to, by odgadnąć, że to są kobiety inne niż Nigidia, niż Kalwia Kryspinia, niż Popea i niż te wszystkie, które napotyka w domu Cezara. Zali, ująwszy Ligię, nie zrozumiał od razu, że to jest czyste dziewczę, które woli śmierć od hańby.
Skądże wie, jakich ona bogów wyznaje i czy nie czystych, nie lepszych niż nierządna Wenus lub in, niż Izys, które czy czczą rozpustne Rzymianki. Nie, Ligia nie uczyniła, nie czyniła jej wyznań, ale mówiła jej, że ratunku, wygl- że ratunku wygląda od niego, od Wincjusza. Miała nadzieję, że on wyprosi dla niej, dla niej od Cezara powrót do domu i że wróci ją do Pomponii. A mówiąc po ty, o tym, poniła, poniła się jak dziewczę, które kocha i ufa. Jej serce biło dla niego, ale on sam przestraszył ją, zraził, oburzył. Niechże teraz jej szuka z pomocą żołnierzy Cezara. Ale niech wie, że jeśli dziecko Popei umrze, to na nią padnie podejrzenie i zguba jej będzie nieuchronna. Przez gniew i ból Wincjusza poczęło się przyciskać wzruszenie. Wiadomość, że Ligia kochała go, wstrząsnęły do głębi jego duszą. Przypomniał ją sobie w ogrodzie u Aulusów, gdy słuchała jego słów z rumieńcem na twarzy i z oczyma pełnymi światła. Wydawało mu się, że wówczas istotnie poczynała go kochać i nagle ogarnęło go na tę myśl poczucie takiego szczęścia, stokroć jeszcze większego niż to, którego pragnął. Pomyślał, że istotnie mógł ją mieć po, powolną, a w dodatku kochającą. Oto byłaby obrzędło, obrzędła drzwi jego i namaściła je wilczym tłuszczem, a potem zasiadła jako żona na owczym runie u jego ogniska. Oto usłyszawszy by z jej ust sakramentalne: gdzie ty, Kajus? Tam i ja, Kaja. I byłaby na zawsze jego. Czemu on tak nie postąpił? Był przecież gotów. Teraz jej nie ma i może jej nie odnaleźć, a gdyby odnalazł, może ją zgubić. A gdyby nawet nie zgubił, nie chcąc go już ani Aulusowi, nie zechcą go już ani Aulusowie, ani ona. Tu gniew począł mu znów podnieść włosy na głowie, lecz teraz zwrócił się już naprzeciw Aulusom lub Ligii, lecz przeciw Petroniuszowi. On był przed wszystkiemu winien. Gdyby nie on, Ligia nie potrzebowałaby się tułać. Byłaby jego narzeczoną i żadne niebezpieczeństwo nie wsiadłoby na jego drogę, drogą głową. Zastało się i za późno naprawiać złe, które się naprawić nie da. Za późno. I zdawało mu się, że otchłań otworzyła się pod jego nogami. Nie wiedział, co przedsięwziąć, jak postąpić, dokąd się udać. Akta powtórzyła, jak echo słowo za późno, które w cudzych ustach zabrzmiało mu jak wyrok śmierci. Rozumiał tylko jedną rzecz, że trzeba mu znaleźć Ligię, bo inaczej stanie się z nim coś złego. I okręciwszy się machinalnie w togę, chciał odejść, nie żegnając się nawet z Aktę.
Gdy wtem zasłona dzieląca przedsionek do atrium chyliła się, nagle ujrzał przed sobą żałobną postać Pomponii Grecyny. Widocznie ona dowiedziała się już o zniknięciu Ligii i sądząc, że jej łatwiej będzie niż u Aulusów widzieć się z Akte, pochodziła do niej po wiadomości. Lecz spostrzegłszy Winicjusza, zwróciła ku niemu swą drobną, bladą twarz i po chwili rzekła: Marku, niech ci Bóg przebaczy krzywdę, jaką wyrządziłeś nam i Ligii. On stał z czołem spuszczonym, z poczuciem nieszczęścia i winy. I nie rozumiejąc, jaki Bóg miałby i mu przebaczyć, i dlaczego Pomponia mówiła o przebaczeniu, gdy powinna pow- była mówić o zemście. I wreszcie wyszedł z głową bezradną, pełną ciężkich myśli, ogromnych troski i zdumienia. Na dziedzińcu i pod galerią stały niespokojne gromady ludzi. Między pałacowymi niewolnikami widać było rycerzy i senatorów, którzy przybyli dowiedzieć się o zdrowie małej Augusty, a zarazem pokazać się w pałacu i złożyć dowód swej troskliwości choćby wobec niewolników cezaryńskich. Wieść o chorobie bogini rozeszła się widać szybko, bo w bramie ukazały się coraz nowe postacie, a przy dwór łuku widać było całe tłumy. Niektórzy z przyby... przybywając, wiedząc, że Winicjusz wychodził z pałacu, wy... zaczepiali go o nowiny, lecz on nie odpowiadał na pytania. Szedł przed siebie, dopóki Petroniusz, który także przybył już po wiadomości, nie potrącił go omal piersią i nie zatrzymał. Winicjusz byłby niechętnie zawrzał na jego widok i dopuścił się jakiegoś bezprawia w pałacu Cezara, gdyby nie to, że Akte wyszła, jak, że od Akte wyszedł jak złamany. W takim wyczerpaniu i pognębieniu, że chwilowo opuściła go nawet wrodzona mu zapalczywość. Odsunął jednak Petroniusza i chciał przejść, lecz ów zatrzymał go prawie przemocą. Jak się ma boska? Spytał. Ale owa przemoc rozdrażniła znów Winicjusza i przy... wzburzyła go w, no, w jednej chwili. Niech piekło pochłonie ją i cały ten dom, odpowiedział ściskając zęby. Milcz, nieszczęśliwy, rzekł Petroniusz i rozejrzał się naokół. Dodał pośpiesznie. Chcesz wiedzieć coś o Ligii? To chodź ze mną. Nie, tu nic nie powiem. Chodź ze mną, powiem ci moje domysły w lektyce. I oto, otworzywszy ramieniem młodego człowieka, wyprowadził go co prędzej z pałacu, lecz o tym o to mu głowie głównie chodziło, gdyż nowin nie miał żadnych, natomiast będąc człowiekiem zaradnym, mając mimo wczorajszego oburzenia dużo współczucia dla Winicjusza, wreszcie poczuw, poczuwszy się poniekąd do odpowiedzialności za wszystko, co się stało, już było coś przedsięwziąć i gdy wsiedli do lektyki, rzekł: Przy wszystkich bramach kazałem czuwać moim niewolnikom, dawszy im dokładny opis dziewczyny i tego olbrzyma, który ją u Cezara wyniósł z uczty. Nie ma ją, nie ma ją ukryć w której ze swoich wiejskich posiadłości. W takim razie będziemy wiedzieli, W którą stronę ją uprowadzą. Jeśli zaś przy bramach jej nie dostrzegą, to będzie dowód, że została w mieście. Dziś jeszcze w mieście rozpoczniemy poszukiwania. Aulusowie nie wiedzą, gdzie ona jest, odrzekł Winicjusz. Masz li pewność, że tak jest? Widziałem Pomponię, oni szukają jej także. Wczoraj nie mogła z miasta wyjść, bo nocą bramy zamknięte. Dwóch z moich ludzi krąży koło każdej bramy. Jeden ma iść w ślad za Ligią i za olbrzymem. Drugi wróci natychmiast, by dać znać. Jeśli jest w mieście, znajdziemy ją, bo owego Liga, choćby po wzroście i barkach rozpoznać łatwo. Szczęśliwyś, że nie porwał jej Cezar. Mogę cię zaś zapewnić, że nie, bo na Palatynie nie ma dla niej ta- dla mnie tajemnic. Lecz Winicjusz wybuchnął więcej jeszcze żalem niż gniewem. Głosem przerywanym przez, przez wzruszenie począł Petroniuszowi opowiadać, co słyszał od Akty. Jakie nowe niebezpieczeństwa zawisły nad głową Ligi. Tak straszne, że wobec nich znalazłszy, znalazłszy zbiegów trzeba będzie ukrywać się jak najstaranniej przed Popeą. Począł ją wrzucać gorzko Petroniuszowi jego rady. Gdyby nie on, wszystko by poszło inaczej. Ligia byłaby u Aulusów, a on, Winicjusz, mógłby ją widywać codziennie i byłby szczęśliwszy od Cezara. I unosząc się w miarę odpowiadania, poddawał się coraz bardziej wzruszeniu, aż wreszcie łzy żalu i wściekłości poczęły mu kapać z oczu. Petroniusz zaś, który wprost nie spodziewał się, by młody człowiek mógł kochać, pożądać do tego stopnia, widząc te łzy rozpaczy, mówił sobie w duchu z pewnym zdziwieniem. O potężna pani Cypru, ty jedna królujesz Bogom i ludziom. To jest jeszcze taki obrazek. I to był właśnie jedenasty rozdział z książki Quo vadis Henryka Sienkiewicza. Zapraszam do poprzedniego odcinka albo do kolejnego. To cześć!